Siemano wszystkim, tutaj Kaczorek, a ze mną jest...
Lodowaty, o Boże.
Tak. I ja sobie tworzę postać, ty wybrałeś sobie Ravena, tak?
Aha.
I tak, w tej grze, to jest gra bardziej taka przygodowa. No. Poprawię sobie mikrofon, dobra. Ja chyba sobie stworzę, tak myślałem, że łuczniczkę sobie stworzę, lecz nie wiem. Dobra, stworzymy sobie Ewę. To... O Jezu, nie piszę.
No to gdzie położyłaś tą bluzę?
Jaki masz nick? Ja mam Polo Ewę. Tak, no.
Ja będę raz jedyny.
Jesteś na respie, nie?
Mhm.
Dobra, wyłączę sobie ten. Nigdy nie grałem tą postacią, już mówię.
To ty?
Tak.
Polo Ewę?
Tak, tak, tak. Teraz ja cię dołączę do grupy, okej? Dobra. Piszcie w komentarzach, czy wam się ta seria podoba i czy chcecie nadal na moim kanale serię z Herobrine'em. Jestem obojniakiem. No serio, ta postać jest obojniakiem, bo ten neutralny.
<laughs>
<laughs> Lol.
Cześć wuja. Cześć wuja.
O Jezu Maria, nie trafiłem.
Co? Nie mogę teraz, więc cicho. Nagrywam!
<gasps> Tak. To jest mama lodowatego. Jakby coś.
Aha.
Zrobiłem misję.
Ona jest taka lodowata.
Jesz bułkę.
Chleb. Ona jest taka lodowata, że jak zaloduje to...
Już ci ten, wysyłam ten. Dostałeś?
No.
No i zaczynamy.
No, koksimy. Raven to koks, koks, koks. No wjechałem.
Widzisz, jakie mam piękne buty, ty takich nie masz.
No ej, ja miałem... Przecież ja grałem Ewą. Mam ją 8 level, czy tam któryś. Po pierwsze też... Ja proponuję grać Ravenem, nie wiem jak Kaczorek, bo i proponuję, jak ma się 15 level, to proponuję kosiarza.
Bo jest... Proponuję kosiarza, bo jest bardzo dobry. No i w ogóle.
Ja o tej grze powiem tak jedno, po prostu.
I ma takie ostrza, skill.
Ja w tej grze najbardziej lubię, że to jest w 2D jakby, tak wiesz, tak.
Tak, a wam jeszcze do tego powiem, że ja jeśli już wybierzacie kosiarza i macie 35 level i macie do wyboru jeszcze 3, to zostajcie przy kosiarzu, bo tamte 3 są gorsze od kosiarza, a 54 level to proponuję akurat wziąć tego, takiego zawodowy mistrz miecza, tak się nazywa. On ma podwójne miecze i ma takie ostrza.
Tak, zwłaszcza to jest fajne.
ZW, ZW, ZW.
To jest fajne, że na 15 level jak wbijecie i 30 i tam kilka, no wiecie jak po prostu, no jak wbijecie 15 level, to pokaże wam się taka tablica jakby i tam możecie sobie wybrać, jaką postać chcecie i później możecie robić na tą postać misję.
Jest tak ładnie.
O lol, zlagowało mnie coś.
No, widzę. Ej, zlagowało całe.
O, odlagowało się, nice.
Chwilę. To szuka od ciebie chyba. Nie wiem.
Ej!
Ej, co?
Już nic. A wiesz, że masz kartoflany nos?
Nie. I oraz subskrybujcie nasze filmiki.
No
Subskrybujcie nasze filmiki.
Patrz na twój nos. Patrz na twój nos, jaki kartoflany jest.
Tak. Zamknij się! W coś. Nie wiesz co.
Ja też mam kartoflany nos. No patrz. LOL! I tak, odcinki planuję 15-minutowe, więc... Ale wasza wola, wasza. Tego. Próbuję 20-minutowe. Tak, spróbuję tak. I zapraszam na mój drugi kanał DJ Max. Tam są różne fajne muzyki. Tam wstawiam różne muzyki, na przykład miksy, rapy itp. Itd.
A na pewno jutro też stawimy kolejny filmik o Elswordzie albo o Minecrafcie do tego. Może o Minecrafcie jeszcze dzisiaj, nie wiadomo.
Do której dzisiaj siedzisz na kompie? To jest pytanie.
Oto jest pytanie do pierwszej w nocy.
Ja mogę dłużej.
Ja mogę też dłużej. Ja mogę do której chcę, bo moja mama już będzie spała.
Hech.
Więc na tym jeszcze filmik działa. A później nagrywamy Minecrafta, czy jeszcze Elsworlda?
Dobra, dobra. Koniec o Minecrafcie, teraz gramy w tą grę, tak?
Tak, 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 dokładnie.
A nie rozmawiamy o innych grach.
Minecraft to gówno, nie proponuję.
Ej, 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 Minecraft jest fajny.
Właśnie 1.6.2 to spoko. I tak hit, najlepszy.
Wszystkie są w spoko.
Taki najlepszy, bo tam jest nukę TNT. Jedno wybucha tak jak normalne 500 TNT.
A co nas to obchodzi? Nas interesuje teraz gra Elsword.
Dokładnie i na stale. <laughs> Dobra, dalej.
Mam rękawiczki.
Ja też mam, proszę państwa, nagrywarkę, ale nie słychać mnie w niej. Nie.
Nie masz skilla.
A właśnie, skill, bye, bye. No dalej dodaj już.
La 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 la. Okej. Rozpocznij planszę. Okej, okej, okej.
Okej. Oto jest plaża ruiny w lesie. Dla mnie najtrudniejsza plaża była, jak samemu przechodziłem Księżycowy Las Min Expert. Księżycowy Las Expert. To jest...
Dobra, i chciałbym wam powiedzieć. Ole ścięło, o kurde, coś mi ścina ta gra, coś.
No mnie też.
Chciałbym wam serdecznie podziękować za widzów, ponieważ podwoiło mi się ten... No podwoiły mi się te, no wiecie, nie?
I subskrypcje, dziękujemy.
Subskrypcje mi się podwoiły. Więc bardzo dziękuję. Jeszcze podwoiły mi się tak. Wyświetlenia. Ponieważ wtedy miałem po 10 wyświetleń na każdym filmiku.
Tak.
Nie wiedziałem, o co chodzi. I po prostu byłem załamany, ale poczekałem miesiąc, teraz 300 wyświetleń, po prostu mega jest. To co będzie za 5 lat?
<laughs> Za 5 lat będzie 100 milionów wyświetleń.
Raczej nie.
Proszę państwa, jeszcze jak będziecie grali w Elsworlda, to proponuję Ravena oraz Elsworlda.
Chłopie. Chłopie, 100 milionów nie ma nawet w Polsce. Chyba że pokomulują się.